Uwaga! To, co właśnie wyszło na jaw, zmienia wszystko. Gwarancje bezpieczeństwa dla kraju graniczącego z Rosją okazały się wielką iluzją. I nie chodzi już tylko o puste obietnice, sytuacja jest znacznie poważniejsza. Były szef polskiej dyplomacji właśnie ujawnił przerażającą prawdę: nikt nie ma zamiaru walczyć z Rosją. Nikt. To nie są spekulacje, to oficjalne stanowisko kluczowych graczy. Francja, Niemcy, Włochy, wszyscy odmawiają wysłania wojsk. A wiecie, co to naprawdę oznacza? To sygnał dla Moskwy, sygnał, który mówi: macie wolną rękę. I właśnie dlatego powinniśmy się bać. Bo kiedy wielkie mocarstwa odwracają wzrok, zawsze dzieje się to samo, rozpoczyna się nowy rozdział geopolitycznej gry. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Właśnie wyciekły informacje o tajnych rozmowach dotyczących zamrożonych rosyjskich aktywów. Plan jest szalony. Chcą wykorzystać te pieniądze jako zabezpieczenie dla nowych obligacji. Wyobrażacie sobie konsekwencje? To może wywołać efekt domina w całej europejskiej gospodarce. I teraz najważniejsze, dlaczego robią to właśnie teraz? Bo wiedzą, że społeczeństwo ma dość. Sondaże pokazują dramatyczny spadek poparcia dla dalszej pomocy. Inflacja rośnie, płace stoją w miejscu, a zwykli ludzie pytają, dlaczego mamy za to płacić. Ale jest jeszcze jeden aspekt, o którym nikt głośno nie mówi. Te wszystkie działania układają się w niepokojący wzór. Jeśli połączymy kropki, zobaczymy plan, który może zmienić układ sił w całej Europie Wschodniej. Zastanówcie się, co się stanie, gdy system gwarancji bezpieczeństwa całkowicie się zawali. Kto na tym skorzysta? I najważniejsze, kto za to zapłaci? Odpowiedź może być bardziej przerażająca niż myślicie. Napiszcie w komentarzach, czy w waszym regionie też czuć to rosnące napięcie. Szczególnie jeśli mieszkacie blisko wschodniej granicy. A teraz przejdźmy do szczegółowej analizy, bo to, co zaraz usłyszycie, wyjaśni, dlaczego ta sytuacja dotyczy każdego z nas. Sytuacja w regionie przybiera coraz bardziej niepokojący obrót. Podczas gdy zachodni politycy próbują przekonać swoich wyborców o słuszności dalszego wspierania kraju nad Dnieprem, ich własne społeczeństwa wyraźnie tracą cierpliwość. I nie chodzi tu tylko o zmęczenie konfliktem, coraz więcej Europejczyków dostrzega, że płacą za to własną kieszenią. Spójrzmy prawdzie w oczy, inflacja szaleje, pensje stoją w miejscu, a koszty życia rosną z miesiąca na miesiąc. To jak niedźwiedź, który obudził się z zimowego snu i odkrył, że całą zgromadzoną tkankę tłuszczową już strawił. Europa właśnie teraz budzi się z podobnego letargu. Szczególnie niepokojące są próby wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów. Mówimy tu o astronomicznej kwocie pięćset miliardów euro. Bruksela żongluje pomysłami w rodzaju obligacji zerokuponowych. Brzmi niewinnie, prawda? Ale konsekwencje mogą być katastrofalne.
Inwestorzy już teraz patrzą na te plany z rosnącym niepokojem. Co ciekawe, podczas gdy na Zachodzie trwa gorączkowe poszukiwanie nowych instrumentów finansowych, Rosja systematycznie umacnia swoją pozycję. Sankcje. Proszę bardzo, handel z Chinami, Indiami i krajami globalnego południa kwitnie jak nigdy dotąd. Rośnie też współpraca militarna między tymi państwami, co budzi dodatkowe obawy analityków. Macron i Scholz mogą sobie wzajemnie przytakiwać na kolejnych szczytach, ale prawda jest taka, że ich własne społeczeństwa coraz głośniej pytają, po co nam to wszystko? Nikt nie chce wysyłać swoich żołnierzy na front. Nikt nie chce płacić wyższych rachunków za prąd i gaz. Protesty społeczne stają się coraz częstsze i bardziej gwałtowne. A teraz uwaga, to co wydarzy się w najbliższych tygodniach może całkowicie zmienić układ sił. Jeden z kluczowych graczy właśnie wykonuje ruch, którego nikt się nie spodziewał. W ostatnich dniach obserwujemy narastające niezadowolenie społeczne w Europie i Polsce dotyczące wsparcia dla kraju graniczącego z Federacją Rosyjską. Donald Tusk wskazuje na rozprzestrzenianie się narracji kwestionujących zasadność przekazywania środków finansowych i militarnych do strefy konfliktu. Podatnicy coraz głośniej wyrażają sprzeciw wobec wydatkowania ich pieniędzy na cele wojenne, szczególnie w obliczu propozycji cięć socjalnych i wydłużenia czasu pracy w ich własnych krajach. Francja rozważa zwiększenie tygodniowego wymiaru pracy ponad ośmiogodzinną normę. To bezprecedensowe odejście od standardów wypracowanych przez pokolenia. Pojawia się też kwestia transparentności wykorzystania przekazywanych funduszy. Pieniądze, jak woda, mają tendencję do wsiąkania w różne miejsca, niekoniecznie zgodnie z pierwotnym przeznaczeniem. Rodzi to uzasadnione obawy o efektywność pomocy zagranicznej. W Stanach Zjednoczonych sytuacja również nie jest jednoznaczna. Trump otwarcie sprzeciwia się sankcjom bez szerokiego konsensusu międzynarodowego. Senator Rubio, komentując doniesienia o dronach nad Polską, zachowuje daleko idącą powściągliwość w formułowaniu oskarżeń. Warto zauważyć niejednoznaczność dowodów w sprawie rzekomych ataków dronów. Prezentowane fotografie, rzekomo dokumentujące szczątki irańskich dronów, budzą poważne wątpliwości ekspertów. Wcześniejsze dowody okazały się dezinformacją, od zdjęć zniszczeń po burzy sprzed dwóch miesięcy po przypadkowe obiekty nie mające nic wspólnego z technologią wojskową. A ty, drogi widzu, jak oceniasz obecną sytuację? Z którego kraju obserwujesz te wydarzenia?
Podziel się swoją perspektywą w komentarzach, Twoje zdanie jest dla nas niezwykle cenne w budowaniu pełnego obrazu sytuacji. Zdecydowanie stoimy przed okresem znaczących zmian geopolitycznych. Pytanie brzmi, czy społeczeństwa zachodnie są gotowe ponosić coraz większe koszty tego konfliktu? W świecie teorii spiskowych pojawiła się intrygująca koncepcja dotycząca istnienia globalnej broni klimatycznej i tektonicznej. Według tych doniesień Federacja Rosyjska może posiadać technologię pozwalającą na kontrolowanie zjawisk naturalnych, od trzęsień ziemi po huragany. To potencjalnie zmienia całkowicie dynamikę obecnej sytuacji geopolitycznej. Były prezydent Trump zajął jednoznaczne stanowisko w sprawie sankcji. Nie poprze żadnych restrykcji, dopóki wszystkie kraje NATO nie zgodzą się na całkowite odcięcie od rosyjskich surowców energetycznych. To warunek praktycznie niemożliwy do spełnienia, zważywszy na obecne kontrakty Węgier i Turcji. Wydaje się, że Trump celowo postawił nierealne wymagania. Tymczasem w regionie konfliktu przywódca kraju graniczącego z Rosją opowiada się za eskalacją działań militarnych, w tym atakami na rafinerię. Jest to sprzeczne z sygnałami płynącymi z Moskwy po spotkaniu Putin-Trump, gdzie mówiono o możliwych kompromisach. Minister Ławrow wielokrotnie wspominał o gotowości do dialogu. Niepokojący jest poziom debaty publicznej w północnym regionie Morza Czarnego. Lokalni komentatorzy, jak Tuka, zamiast merytorycznej dyskusji, koncentrują się na obraźliwych wypowiedziach i groźbach użycia przemocy. Jest to szczególnie widoczne w mediach byłej radzieckiej republiki, gdzie brakuje profesjonalizmu dziennikarskiego. Sytuacja gospodarcza również pozostaje napięta. Europejskie propozycje dotyczące zamrożonych rosyjskich aktywów i obligacji zerokuponowych wzbudzają kontrowersje. Skutki tych działań mogą być odczuwalne w całym regionie. Drodzy widzowie, sytuacja jest dynamiczna i wymaga stałego monitorowania, z którego kraju nas oglądacie. Podzielcie się w komentarzach swoją perspektywą na obecne wydarzenia, może wspólnie lepiej zrozumiemy, dokąd to wszystko zmierza. Dzisiejszy przegląd mediów pokazuje niepokojący trend w przekazie informacyjnym kraju sąsiadującego z Rosją. Szczególną uwagę zwraca sposób, w jaki tamtejsi komentatorzy odnoszą się do spraw międzynarodowych, zwłaszcza dotyczących Donalda Trumpa. Weźmy na przykład komentatora Tukę, którego występy medialne są symptomatyczne dla szerszego problemu. Podczas omawiania polityki amerykańskiej wykazuje on nerwowe tiki, jakby sama wzmianka o Trumpie powodowała u niego fizyczny dyskomfort. To pokazuje, jak emocje zastępują merytoryczną analizę.
Jeszcze ciekawszy jest przypadek młodego eksperta Jiwena Kostuchryzowa. Ten niedoświadczony analityk, prawdopodobnie świeżo po studiach, z pewnością siebie godną lepszej sprawy, snuje fantastyczne teorie o możliwym impeachmencie Trumpa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co więcej, bez żadnych dowodów łączy go ze sprawą Epsteina. To przykład skrajnie nieodpowiedzialnego dziennikarstwa. Osobną kategorię stanowią byli wojskowi, jak generał Krywonos, którzy zamiast dzielić się fachową wiedzą, występują w mediach z politycznymi manifestami. Siedząc w bezpiecznej odległości od linii frontu, przy ozdobnej ścianie z akwarelowymi kwiatkami, udziela rad bojowych i przepowiada wielkie zwycięstwa. Najbardziej niepokojący jest Brez, który od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przebywa za granicą swojego kraju. Mimo to regularnie pojawia się w mediach, krytykując innych za ucieczkę i pouczając o konieczności walki. Ta hipokryzja jest szczególnie rażąca. Drodzy widzowie, obserwując te wydarzenia, nie mogę nie zadać pytania, czy zauważacie podobne zjawiska w mediach waszych krajów. Z którego zakątka świata oglądacie nas dzisiaj? Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach, wasze doświadczenia są dla nas niezwykle cenne. To wszystko pokazuje, jak ważne jest krytyczne podejście do informacji i weryfikacja źródeł. Często ci, którzy najgłośniej krzyczą o zwycięstwie, znajdują się najdalej od rzeczywistości konfliktu. Co sądzicie o takim poziomie dyskursu medialnego? Zostawcie swój komentarz, może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. Dzisiejszy komentarz dotyczy sytuacji na froncie konfliktu, gdzie obserwujemy niezwykły rozdźwięk między słowami a czynami przywódców kraju graniczącego z Rosją. Od ponad trzech lat słyszymy wielkie deklaracje o zwycięstwach, podczas gdy rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Generałowie i wysocy rangą oficerowie, zamiast przebywać na linii frontu, spędzają czas w luksusowych restauracjach i salonach, wygłaszając płomienne przemówienia o nieuchronnym triumfie. To paradoksalne, że ci sami ludzie, którzy nawołują do heroicznej walki, sami preferują wygodne życie z dala od niebezpieczeństwa. Szczególnie wymowny jest fakt, że mimo trzech lat konfliktu nie osiągnięto żadnych znaczących sukcesów terytorialnych. Wręcz przeciwnie, notujemy serię negatywnych zwycięstw, jak ironicznie określają to niektórzy analitycy. Gdyby rzeczywiście udało się zająć i utrzymać choćby skrawek terytorium w obwodzie kurskim czy biełgorodzkim, można by mówić o jakimś postępie. Jednak nic takiego nie ma miejsca. Obserwujemy za to niekończący się spektakl medialny, gdzie tak zwani eksperci wojskowi kreślą na mapach linie zwycięstw, planują wielkie ofensywy i ogłaszają nieuchronny upadek przeciwnika. Rzeczywistość jednak brutalnie weryfikuje te fantazje. Szczególnie groteskowo wypadają wystąpienia niektórych dowódców, którzy z pianą na ustach opowiadają o tym, jak należy walczyć, ale sami nigdy nie zbliżają się do strefy działań bojowych.
Zamiast tego ich dzień składa się z wystąpień medialnych, obiadów w ekskluzywnych restauracjach i wygodnego odpoczynku. Jest to system, który sam się napędza. Codziennie te same osoby wygłaszają te same deklaracje, otrzymują za to wynagrodzenie i tak koło się zamyka. Najbardziej niepokojące jest to, że wciąż znajdują się ludzie gotowi w to wierzyć. Co sądzisz o tej sytuacji? Czy według ciebie możliwe jest przerwanie tego błędnego koła pozorowanych działań? Zostaw swoją opinię w komentarzach, jestem ciekaw, jak oceniasz te wydarzenia z perspektywy swojego kraju. Absurdalny teatr polityczny, który ostatnio oglądamy na rosyjskiej telewizji państwowej, przekracza wszelkie granice zdrowego rozsądku. W najnowszym pokazie surrealizmu prezenter w garniturze, najwyraźniej próbując dodać powagi swojemu wystąpieniu, wraz z prowadzącą Daszą Szczastliwą, zajęli się dzieleniem mapy Federacji Rosyjskiej niczym tort urodzinowy. Ten człowiek, który nigdy nie był na froncie i zapewne nigdy tam nie trafi, z nieukrywaną lekkością rozdaje terytoria Rosji różnym państwom. Kuriozalna scena przypomina raczej fragment filmu Idiokracja niż poważny program polityczny. Z niewyobrażalną pewnością siebie ekspert przydziela Kuryle i Sachalin Japonii, argumentując to różnicą w długości życia populacji. Według jego głębokiej analizy Japończycy żyjący do dziewięćdziesięciu lat powinni przejąć kontrolę nad Morzem Ochockim, bo Rosjanie. No cóż, według niego mają problem z alkoholem. Następnie, jakby tego było mało, rozdysponowuje tereny Arktyki Brytyjczykom, Szwedom i Norwegom, mówiąc o historycznej sprawiedliwości. Całość prezentacji przypomina występ w zakładzie zamkniętym, a nie poważną debatę polityczną. To, co obserwujemy, to teatr absurdu w czystej postaci. Trudno pojąć, jak ktokolwiek może traktować poważnie takie wystąpienia. Człowiek zamiast machać flagami na mapie, powinien może najpierw sprawdzić swoje możliwości w rzeczywistości. Ten surrealistyczny pokaz to kolejny przykład oderwania od rzeczywistości, który może tylko dezorientować zwykłych obywateli regionu północnego wybrzeża Morza Czarnego. Dla każdego myślącego człowieka to przedstawienie jest po prostu żenujące. A teraz chciałbym usłyszeć wasze zdanie, z jakiego kraju oglądacie ten program i jak oceniacie poziom debaty politycznej w rosyjskiej telewizji. Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach. Dzisiejszy temat dotyczy niepokojących trendów w mediach społecznościowych, gdzie niektórzy eksperci przedstawiają kompletnie oderwane od rzeczywistości scenariusze geopolityczne. Obserwujemy osoby, które z wygodnych gabinetów, przy drogich tortach, kreślą mapy nowych granic i snują fantazje o wielkich podbojach terytorialnych, a Szczególnie niepokojące jest to, że ci samozwańczy stratedzy wojskowi z zadbanymi paznokciami i kosztownymi akcesoriami pozwalają sobie na snucie opowieści o przesuwaniu granic aż po Ural, podczas gdy zwykli mieszkańcy spornego terytorium między Rosją a Zachodem ledwo wiążą koniec z końcem. W kraju ogarniętym konfliktem przeciętna rodzina zmaga się z podstawowymi problemami finansowymi, często brakuje pieniędzy nawet na chleb. A tymczasem internetowi eksperci wydają pięćdziesiąt euro na torty do swoich prezentacji, kompletnie oderwani od brutalnej rzeczywistości. Te nierealistyczne wizje obejmują nie tylko tereny Rosji, ale sięgają nawet po historyczne ziemie Finlandii czy dawne terytoria niemieckie. Propagatorzy tych idei wspominają nawet o Chinach i Izraelu, snując coraz bardziej abstrakcyjne scenariusze geopolityczne. To pokazuje całkowite oderwanie od rzeczywistości i brak zrozumienia prawdziwej sytuacji w strefie konfliktu. Zamiast fantazjować o wielkich podbojach, należałoby skupić się na realnych problemach zwykłych ludzi w regionie niestabilności. Obserwując te zjawiska, nie sposób nie zadać pytania o stan umysłowy osób, które w obliczu mapy rzeczywistych działań wojennych kreślą własne, alternatywne rzeczywistości. To już nie jest równoległy świat, to kompletne oderwanie od faktów. Drodzy widzowie, podzielcie się w komentarzach, z jakiego kraju oglądacie ten materiał. Interesuje mnie, jak w różnych częściach świata odbierane są te nierealistyczne wizje geopolityczne. Co sądzicie o takim oderwaniu od rzeczywistości? Zostawcie swój komentarz.